Sprawdzimy to. Hej, chłopcze, podejdź tu, podejdź tu, chłopcze.
Tak.
Powiedz mi, co tu się stało, co? Co, panie kolego, mamy cię, co?
Ale kurwa, No.
Gdzie jest Nemo?
Jedziemy na tą dziewięćset jedenaście, po powtarzam, jedziemy na dziewięćset jedenaście.
Dobra.
No i co? Nikogo tu nie ma.
Musimy wejść do środka się spytać, nie?
A jasne. Hej! To wy gadaliście na radiu?
Tak.
Dobra.
Są na szpitalu, to na pewno. I nie wiem, ponoć jakiś syf tam poszedł. Kurwa, nie chcę się nawet w to wtrącać, ale no chłopy dziś się kręcą.
Jesteście na tym szpitalu?
Jesteśmy.
Ta, ta, jesteśmy w środku.
No dobra, to zobaczymy, co tu się dzieje, chodź.
Czy ty jesteś przebrana za...
Miej trzy oczy dookoła głowy. Może się tu roić od nieprzyjaciół.
Dobra, to chyba debile z dwudziestki siódemki.
Dobra.
Jesteś pulpecik.
Ej, ale fakt, ta kamizelka cię...
Dobra, sprawdzimy to. Hej, chłopcze, podejdź tu, podejdź tu, chłopcze.
Tak.
Powiedz mi, co tu się stało, co? Co tu się kurwa stało? Mów mi lepiej wszystko, mów mi lepiej wszystko.
Ale co, co, ja nie... Ja dopiero...
bo naprawdę chcę to odbębnić i jechać do domu.
Nie wiem, nie wiem o co chodzi.
Słuchaj, mów mi tu wszystko, co się stało. Chcę kurwa jechać już do domu.
mam...
O co tu kurwa chodzi?
nie mam pojęcia, nie, ale ja
Przyjeżdżam tutaj, mówicie, że wzywacie policję, tak? Przyjeżdżam tutaj i co? Nagle nie ma problemu?
Ja nie wiem, ja nie, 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 W, w żadnym razie, w żadnym razie.
Śmieszne telefony, tak? Śmieszne telefony na policję!
Ja nie wiem,
A co jakbym teraz był potrzebny gdzie indziej? Co jak jakaś osoba przez siebie w tym momencie umiera?
Ha? Ja naprawdę nie mam pojęcia, o co chodzi. Nikogo nie wzywałem.
Był... T... Słuchaj mnie, kurwa, dzieciaku. Słuchaj mnie, kurwa, dzieciaku. Był telefon. Wzywaliście, kurwa, policję. Przyjechały ty trzy jednostki. Przecież ja, kurwa, mogłem, kurwa, być gdzie indziej, co? Mogłem być gdzie indziej.
Może ktoś inny wzywał, nie ja.
Kurwa! Kurwa mać! Śmieszne telefony dawno przestały być śmieszne. Jeszcze jeden taki telefon, a się doigracie. Kurwa! Śmiesznych telefonów się zachciało. A co jakby jeszcze jakaś osoba teraz umierała, co? Trzy jednostki tu przyjechały! Trzy pierdolone jednostki!
Za tobą Pietrucha podobno. Co, powtórz?
Że to któryś ten w szarej bluzie chyba.
Hej, chłopaku! Podejdź tu. Zdejmij maskę.
Słuchaj, maska w dół, kurwa.
Jerzy tak mordy, Jezus.
Maska w dół.
Jerzy tak mordy, Jezus. Już.
Nie pyskuj, kurwa.
To okulary zdejmij, co?
Nie pyskuj, dziewczyno.
To okulary zdejmij, co?
A na chuj mamy okulary zdejmować?
Że nie widzę twoich oczu, co?
A co, podobam ci się, że chcesz zobaczyć jeszcze oczy, co?
Bo ja nie wiem, czy on mówi do ciebie, czy do mnie.
W sumie ja też nie wiem.
Już nie wiem, o co
To bo dwóch.
Ty, diament do głowy! Nie wkurwiaj mnie!
No, słuchaj, Rutek, nie pod...
Prawie co?
Kurwa, do kadeta.
Wiesz co, nie powiem ci nic. Nara, weź się odwal.
Nie powiedziałeś twarz, to nie powiedziałeś w ryj.
No.
Powiedziałem w ryj, powiedziałem twarz, weź...
Nie powiedziałeś nic, to nie powiedziałeś w ryj, tyle ci powiem.
Po skokach.
Powiedziałem kurwa w ryj, się odwal, nie.
Się odwal, nie? Bo
Dobra, roluj stąd. Nie mam czasu na ciebie.
Za chwilę będzie groźnie.
Roluj stąd, dzieciaku.
Zawijaj się, kurwa.
Średnio powiedziałeś. Dobra robota.
No mów.
Dzięki, dzięki.
Do bagażnika jeszcze, ja.
Klasy dla kadeta
Roi się tu od nieprzyjaciół. Oczy dookoła głowy.
Słuchaj, to jest
A, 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 mój drogi.
Słuchaj, to jakiś zwykły cwel.
Sam się...
<laughs> Co? I co?
Czekaj, bo właśnie się chyba przesłyszałem. E, że tak, że wszystko ma swoją wartość.
No mówiłem. Cwel jak chuj.
Ale tu się coś odbija?
Nie, dobra, ja nie mogę
Bez kitu, nie? Tak aż kurwa, co ty chcesz?
Dobra, jedziemy dalej.
Nie, ale to Kurwa, naprawdę, nie? Na starego Mikołaja chyba.
Ale jesteś hejter.
Ja nie jestem W sumie wyglądasz tak jak
Dziękuję za suba, trzeci miesiąc. Pozdro dla ciebie.
Dobra, jedziemy, Czesław.
<laughs>
Dobra.
Kurwa. Ej, nie,
Musisz się na służbie pojawić tak od godziny dziewiętnastej, wiesz?
Ja?
No, żeby się tak działo, działo, nie?
Dobra, dobra, dobra.
Teraz to już jest chuj.
Jutro, jutro, jutro będę, będę długo w chuj. Bardzo mi się podoba ta robota. Mam nadzieję, że mnie z niej nie wypierdolą.
No jeśli nic nie odjebiesz głupiego.
Nie, raczej będę, raczej będę spokojny. A właśnie, a nie, dobra.
No.
Nie, myślałem, że trzeba zatankować.
Nie, jest wszystko git.
Spatrolujemy normalnie tutaj okolice i będzie wszystko w porządku. Hmm. Wiecie?
Wszystko okej?
Tak, tak. Dobra, mechanik czysty.
Jest cztery na main.
Ja ci Dorek przywiozę jugularka, tylko jadę go odholować.
Dobra.
No mówię, to już jest taka pora, gdzie... Gdzie jest mało rzeczy, wiesz? Tak, i gdzie możemy cokolwiek ciekawego sobie wykombinować.
Kradzież pojazdu mnie nie interesuje. Zobacz, cwaniaczek chce wyrwać bankomat. Jak chuj. Ale dzisiaj mu odpuszczę. Mam ważniejszą rzecz do zrobienia. To miasto potrzebuje Batmana. Batmana policjanta.
Adi.
Wróci ktoś, kto chciałby wziąć w kontrolowanych pościgach szkoleniowych, żeby się troszeczkę doszkolić z jazdy.
A ja bym se wziął, a ja bym se wziął, tak o.
A to chodźcie na jakąś
My za trzeciem pojedziemy też.
Dobra, to chodźcie na dziewięć.
Umiesz zmienić sobie częstotliwość radiową?
Wiesz co, to może ty tam pojedź, ja pójdę na komendę na chwilę. Będę miał jedną sprawę do załatwienia.
No dobra, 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 dobra. To jak coś, to zgłosisz tam do mnie.
Dobra.
Chester, przyjedź na komendę, tylko wydasz te swoje S E U.
Trójka będzie
Idę.
Jak coś parking też tutaj mamy, nie? Tu, także może tu stanąć.
Dobra.
Da, masz kokietę, jedź sobie już zatankuj.
Dobra, jadę. Cześć.
Dobra, idę podrywać policjantki. Hej. <laughs> Cześć, Szeryfko.
Dobra.
Hej, ps, ps, mamy na.
I co chcesz, Pietrucha? Jugularka, tak?
Chodź na chwilę.
Ty, psy, psy. Ja nie jestem rybka, tylko funkcjonariuszka, jak już kadet.
Powiedz... Nie, nie, nie powiedziałem, nie powiedziałem rybka.
Jugularek, jugularek.
Hej, nie powiedziałem rybka.
A to kto?
To okej.
To.
Włosy rozpuść.
Macie klucze, kokiety i klucze w środku.
Ta, ta, ta.
Ja chcę Bigero.
W tamtych lepiej.
No jak to?
Oj, nie ma Bigera.
To ja chcę...
No w tamtych lepiej, w tamtych lepiej.
No co ty, no co ty? Musisz się przyzwyczaić.
Przynajmniej od razu wiadomo, że to ty, a teraz to jesteś jak z- zwykły każdy
No, lecimy A-klasa.
No ale to, ale...
No, no to...
kartofel z policji.
To V S R.
Jest tu jeszcze kokiet.
Fajna jesteś kombojka,
Gdzie te
To chyba V S
fajna, fajna.
klucze, kurwa?
A masz swojego P S T R, czy
R mam swojego.
Na ziemi.
nie?
No mam, no.
Albo w schowku.
Do chuja, gdzie te klucze są?
W schowku chyba, zobacz.
Albo
A może w
Nie no, dałem ci na
kokietą?
schowku?
ziemię.
Ja se kokietą pojadę.
A pan nowy?
Ja?
No.
Ja, można powiedzieć, że tak. O, odnajduję się tu, powie, powiedzmy, że jak ryba w wodzie.
A.
Ryba w wodzie!
Masz, Pietrucha.
Jest zajebiście.
To ba bardzo dobrze, bo potrzeba tu takich funkcjonariuszy z jajem.
Daj mi coś, daj mi coś.
Ja, ja to ja mam. Ja, ja to ja mam. Tak.
Nie wątpię.
Słuchaj, a powiedz mi, chłopaku.
No.
Tak wiesz, między nami.
No.
Są to jakieś kurwa fajne policjanteczki, co? No wiesz, suczki jakieś.
Słuchaj, są, są, ale większość to jebane służbiski, tak sobie powiem ci, że ciężko, ciężko tutaj. Też, też myślałem o tym, żeby coś przyszpącić, wiesz, jakoś tu jedziesz, jakieś kolano, jakaś lacha na robocie, ale ciężko, ciężko, bo one mają zazwyczaj kija w dupie albo są wszystkie pozajmowane i nic nie, nic nie przyszpącisz.
Ajajaj. Powiem ci, ja bym coś pochytał.
Ale słuchaj, słuchaj, jakbyś miał jakąś, jakbyś miał jakąś do...
Pochytałbym coś. Nawet na siłę.
No na siłę, jakbyś, słuchaj, jakby, jakbyśmy złączyły siły, to na siłę by dało, na siłę by dało radę, no.
Po, poruchałbym coś na siłę.
Myślę, że dałoby radę.
Robimy to. Zatrzymajmy jakąś lafiryndę. Oglądałem to w firmach.
Tylko, tylko nie, nie, niestety wtedy by, nie wtedy...
Jak będzie chciała wyjść z więzienia, my, my możemy ją wypuścić. Ale nie za darmo. <laughs>
No, taką zwykłą mnie policjantkę to tak, jak najbardziej. Albo mam na mandacik, tutaj coś mówi, że nie będzie mandaciku, zamaisz, to no jak najbardziej się uda.
No. Tak, tak, tak.
Nie ma, nie ma z tym żadnego problemu.
A, przyjeżdżamy.
To, to, to jest do ogarnięcia, no.
Hmm. Kurwa. Ale to kurwa by...
Ale tak to jeśli chodzi o polic-, o, jeśli chodzi o policjantki, to kurwa wszystkie, ale mogę ci zdradzić jedno, słuchaj, tylko nikomu nie możesz mówić o nim.
Kurwa.
Mogę ci zdradzić taki jeden trik, wiesz?
O, o.
Słuchaj, e, możesz podnosić kol-,
Co to?
podnieść kolczatkę.
Czekaj.
No.
No.
No i tutaj jest taki jeden trik, nie? Kurwa, nie mogę podnieść tej kolczatki, podnieś tą kolczatkę. No podnieś tą kolczatkę.
I...
No i właśnie, kurwa, i właśnie, hop, hop.
Hej! A! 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 Kurwa!
Kurwa, taki trik jest, wiesz, tylko nie mów nikomu, to jest tajny mój, kurwa, specjal, to jest tutaj, wiesz?
Ja... Ja, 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 jasne, jasne, okej.
No, no, niech...
Dobry, dobry, B J J. Kurwa.
No, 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 musisz, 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 to możesz spróbować, to możesz spróbować, już kilka się nabrało.
Okej. Nieźle, dobra, do, dobra.
Zagramy się, tylko najlepiej jest wtedy tak. Kurwa, nie mogę podnieść tej kolczatki jebanej, Wtedy znienacka, wiesz, jak ona taka zamroczona idzie, że ty wkurwiony taki jesteś, że nie da się podnieść.
Mm.
No, to musisz ogarnąć, musisz ogarnąć.
Powiem ci, ja
Już cię ręce bolą, nie możesz podnieść, coś kurwa tego.
zatrzymywałem ostatnio pewnego chłopaczka. Znalazłem przy nim G H B.
No, no.
Można by to było wykorzystać. <laughs> Wiesz, o co chodzi.
Co znalazłeś przy nim jeszcze raz powiedz?
Można by było to wykorzystać.
Słuchaj, ostatnio wpierdoliłem się na ośkę wagosów i zajebałem im dwa kilo zioła i nikt o tym nie wie.
Mm.
No.
Zatrzymajmy jakąś lafirynkę, co? Zatrzymajmy.
Dzisiaj będzie ciężko, bo jest środa, ale na weekendzie, na, week na weekendzie prędzej, prędzej.
Kurwa. Na weekendzie brzmi dobrze, brzmi dobrze.
Słucham?
Brzmi dobrze.
No.
Świetnie. No dobra, dobra.
Bo wtedy można coś bardziej ogarnąć.
<laughs> Ja zaraz idę.
Dobra, a kto się tobą, kto się tobą zajmuje, bo ja jadę teraz.
Ale nikt.
Bo my będziemy ten, ścigać na ten staw, wiesz?
A, ja bym pojechał na patrol, co wiesz.
To poczekaj, yy... Jest tu jakaś, jest tu ktoś wolny? Kim ty jesteś wolna? Bo tu tidziary trzeba zgarnąć.
No my jeździmy w Seulu.
No. A, no dobra, no bo jego tu trzeba zgarnąć, bo my jedziemy na T T. Yy, na tą dziesiątkę idziemy, nie? I ktoś jest do niego potrzebny.
Jest jeszcze na dwójce po statusie dru- on ma status siódmy aktualnie.
Czekaj.
Kto kurwa ma status siódmy?
Postawkę weźmie.
Go nie pojebało?
Gustaw! Gustaw, słuchaj, czy ty byś był w stanie tutaj kadeta zgarnąć, tidziarę? Słucham? No to dawaj tutaj po ten, bo my będziemy to seu, bo my, da, bo my jedziemy na, jedziemy na to seu i on, on tutaj jest, to byś go zgarnął przy komendzie. To, czy jesteś, je, jesteś na celach? Dobra, to ja go tam wyślę do ciebie, żeby podszedł. Dobra, dobra, na, to Gustaw cię weźmie, on na celach jest.
Guza, okej.
Dobra, no tu do prawej, na dół po schodach i kurwa dół po lewej. Wiesz gdzie są na pewno, no.
Jasne, jasne. Dzięki ci, chłopaku. Dzięki ci.
Dobra, no trzymaj się.
Kurwa. Jebane służbiczki, ta. Poruchać nie można. <laughs> Ta, od razu poruchać nie można. Na pewno można. Na pewno można. Nie wierzę, że nie. Nie można poruchać, kurwa. Pierwsze słyszę. Pierwsze słyszę, kurwa. Nie można poruchać.
No i za ucieczkę, kolego.
No i co?
To ja nie kierowałem.
Co, panie kolego?
Ale to kurwa nie ma znaczenia, no.
Mamy cię, co?
No, złapali mnie.
Mamy cię, panie kolego, co?
A tylko siedziałem na pasażerze, jeszcze mnie tam...
Zachciało się napierdalać własną matkę, co? Ha?
Nie biłem mamy.
Nie, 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 ten akurat nie był matki, nie bił matki, nie.
Aj, jasne.
Ja nie biłem.
Okej.
Nietykalność cielesną.
Ćpał akurat.
Dobra, jasne.
No, no, to co, piętnastaka ci wklepuje i na dwa koła. No z dwa trzysta na dwa i z dwudziestu na piętnaście.
Hej, blondyna.
Źle ma, kurwa?
<laughs> Kto cię dyma?
Ile? No to niech będzie tysiąc pięćset.
No, i mi się to podoba.
Kurwa.
No, to pod ścianę i chuj.
Andy Van!
No.
Wiem, gdzie musimy jechać, chodź.
<laughs> Ps, blondyna. Kto cię dyma?
A ty ze mną jedziesz, tak?
Tak, tak, tak.
No i dobra. Długo ty już służysz?
Pierwszy, pierwszy dzień.
Co ty się kurwa garbisz?
Co? Co?
Co ty się tak kurwa garbisz?
E, mam, mam skoliozę.
Skoliozę masz?
Lordozę.
Tak, jesteś w stanie wziąć kadeta na patrol?
Jakiego kadeta? Zaś przecież dopiero jednego dostałem, tiarę.
Właśnie jego, właśnie jego, właśnie jego.
A no to tiarkę sobie wezmę, no. Chyba że wy go chcecie, to możecie go przytulić do siebie.
No bierz go, bo właśnie bo my jeździmy dwa patrolu, nie?
Zniszcz mnie.
To po prostu się na dwa na dwa rozdzielimy.
No to... Dobra, chorudę. No i chuj, on ma lordozę i chuj. Chcesz se kierować, tiara?
E, ja jasne, mogę kierować.
Co?
<laughs> To może ja mu rentę piszę.
Kurwa, a możesz ty wypisać? A ty nie możesz.
Jak nie mogę?
To weź mi, Rudy, wypisz rentę. No to mi wypisz rentę. Mam kurwa... Mam... Y... Zaćmę mam. Nie widzę się w tej kurwa robocie, stary, czasem.
A ja bym się widział akurat.
Kurwa, jak ten policjant wygląda. Ja se, ja se dla Beki Michaela kurwa ustawiłem, bo widziałem, że miał mundur. Ja, ja, ja nie negocjowałem z nikim o tym, nie? Nie negocjowałem, kurwa, z nikim <laughs> o, kurwa, taką postać.
O, ale ty, kurwa, Dobra, tiara, jadą.
No, to mi podeślij ten, to ja ci wypiszę rentę.
No, kluczyki masz w schowku. Możesz sobie śmiało zapierdalać, nie musisz stać na czerwonym, bo koło chuja mi to lata.
Ja, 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 jasne.
Tylko błagam cię, ja już byłem ze cztery razy na wylocie, żeby mnie dzisiaj nie wyjebali. Git?
Eee, to znaczy?
No to znaczy, że jak widzisz obywatela, to nie ma co od razu do niego jebać ze wszystkich sił.
Eee, ja, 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 jasne, zapamiętałem.
No i dobra.
Eee, jeszcze raz, jak, jak, jak pan się na, no, na, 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 nazywał?
się, jak, ja, Ja Gustawik, Gustaw, Gustaw, Gustaw,
Gustawik, Gustawik, okej. Gustawik.
Gust, Gustaw Wall.
Gustawik, okej.
trzy pięć jeden numer odznaki.
Zapamiętam. Zapamiętam, Gustawik, okej. Gustawik, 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 Gustawik. Okej. Gustawik. <laughs> Gustaweczek. <laughs> Gustawik. Słuchaj mnie, Gustawika, tak szczerze między nami.
No, no.
Są tam, wiesz, S P D jakieś, kurwa, wiesz, fajne policjanteczki. O.
No są, kurwa, no oczywiście, że Są.
Kurwa!
Nie, pobot! On jest twój, wiesz o tym, wiesz o tym, że on jest twój. On jest twój, wiesz o tym.
Tak. jest mój. Mam go.
Jesteś, kurwa, teraz kim? Jesteś teraz, kurwa, lwem, wierzysz w niego.
Dobra.
Nie strzelaj w niego, proszę.
Dobra.
No. Obywatelu, gasimy silnik.
Silnik raz!
Bomby, żebyś go, słys- żebyś go słyszał. Bombę sobie zgaś, nie? Zostaw dwójkę na dwójkę.
Silnik zgaś.
O, o. No i teraz idziesz, wiesz co gadać?
Ja wiem.
Na pewno.
Na pewno.
No i Nie spierdol tego.
Słuchaj, nie spierdolę tego. Jasne. Dobra, wysiadaj.
Nie tak. Znaczy? Tak nie. Jeszcze raz.
Ej, dzień dobry, dzień dobry. Dzień dobry, proszę pana.
Dzień dobry.
Zna pan powód zatrzymania?
No, nie wiem, nie wiem.
Dobra, wylegitymuj się najpierw prawo jazdy, do dokument tożsamości jakiś.
Ty też musisz, ty też.
Tak, tak, zaraz, zaraz, najpierw jego.
Proszę bardzo.
Dobrze. Mm.
Kadet Czesław Tijara. Zna pan powód zatrzymania?
Nie znam, nie znam.
No, naprawdę?
Nie odpalaj się. Warto najpierw wytłumaczyć.
Mm. Dobrze, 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 jasne.
Najpierw tłumaczymy, pamiętaj. Nie, najpierw tłumaczysz.
Jasne, jasne.
Jak nie zrozumie, to no.
Słuchaj.
No tam nie wyhamowałem na zakręcie.
Ładnie mówiąc, no, przyjebał pan w nas. Przyjebał pan w nas. I coś będzie trzeba z tym zrobić.
Nie no.
Jechał pan nieodpowiednim pasem ruchu, a jeszcze spowodował pan kolizję. Na początku sprawdzimy pana trzeźwość. Ehm,
Możesz go na pobocze zgarnąć na chodnik.
wyjdzie pan z auta i dmuchnie pan mi.
Dobra, już wychodzę.
Dobra. Dmuchaj tak długo, aż powiem stop.
Dobra.
Aż zobaczysz zielone. Dmuchaj tak długo, aż zobaczysz zielone. Dmuchaj! Dmuchaj!
Okej.
Dajesz, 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 bo nie... Dmuchaj! Dmuchaj! Jeszcze, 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 jeszcze! Jeszcze, jeszcze dmuchaj! Dmuchaj, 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 jeszcze, jeszcze! No jeszcze, jeszcze!
Nie mogę dłużej.
Dmuchaj, dmuchaj, kurwa, bo się... Nie zobaczymy wyników, dmuchaj!
Macie jakiegoś Ryszarda Kolana na celach?
Jeszcze, jeszcze, mocniej! Mocniej!
Kolanko jakieś, tam nie macie nikogo.
Nie, my już jesteśmy w statusie piątym.
Dobra.
Wydmuchał?
Ja już sprawdzam. Dobra, trzeźwy. Eee, dobra, dobra. Dzisiaj będzie dla pana pouczenie. Spowodował pan, co prawda, prawie kolizję, ale z tego co widziałem, nic się nie stało takiego. Jeszcze raz y, zobaczę pana, że jedzie pan, kurwa, jak jebany pirat drogowy. Obiecuję.
Teraz sobie możesz pozwolić, wiesz? Teraz wydaje mi się, że już jest tak, wiesz. Złapaliście kontakt, możesz sobie pozwolić.
Tak. Dobra, mogę, mogę
Przepraszam bardzo.
Gustaw, Gustaw, Pacyfik, Pacyfik,
sobie po, po, mogę sobie pozwolić, tak?
No, no.
Pacyfik, Pacyfik, szybko.
Teraz możesz, no.
To słuchaj mnie, frajerzyno, jeszcze raz, kurwa, będziesz tak jechał, to ci rozkurwię, rozumiesz? Rozkurwię cię i ja cię, kurwa, własnoręcznie posadzę za jebane kratki. Rozumiesz to, kurwa? You talking to me, ha?
Rozumiem, rozumiem.
No, kurwa.
No, wydaje mi się, że zrozumiał.
Pijaku ty.
One suspect down.
Kurwa, ostatni raz mi, kurwa, pijany jechałem.
Dobra, walą do naszych, chodź, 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 chodź.
Uciekło zapłacenie koszernego.
O, wow, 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 wow.
dziesięć pięć, dziesięć pięć, dziesięć pięć, dziesięć pięć, dziesięć pięć.
Dawaj na paście.
Koło jakieś auto, nie wiem, czy to są oni.
Powiedz, że masz pistolet. Nie masz. Ty jesteś bez broni.
Nie strzelam
Kurwa.
Spokojnie, spokojnie.
darmo, biegnę za jednym jeszcze.
Znam, znam teren.
Jeszcze się schował.
Dawaj na backup, dawaj na backup, na backup, na
Jeden
To takie białe
backup.
miał broń, pamiętaj,
odjechało.
Gdzie? Gdzie?
jeden miał broń.
I masz G P S-a, kituj na G P S.
Jeszcze ubrany na czarno jakiś obywatel, jedni odjechali białym samochodem.
Jedziemy do was, jedziemy do was.
Fire w
Kurwa, akcja.
Ważki?
moją stronę, tylko nie, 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 szedł fire, ale nie wiem
No to jest
Jedziemy, jedziemy.
skąd.
koszernego, koszerny, koszerny, okolice koszernego gdzieś, albo dach.
Nie widzę, nie widzę, nie widzę, nie widzę.
My już jesteśmy.
Zgaś bombę, zgaś bombę, jak podjeżdżał.
Jak ubrani, napastnicy?
Biało, czarno, kurwa, koszerni strzelają. W sensie okolice koszernego, nie wiedziałam skąd podstrzał.
Chodź podjedź pod Pacyfika najpierw, bo mam do jednego do zakucia.
Attention all units, we've got a robbery.
Dobra.
Nie widzę tego, co do mnie strzelał.
Dobra, stój, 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 stój.
Patrz dachy.
Weź go zakuj, weź go zakuj od razu, bo mi kajdanki przecież debile zabrali.
Kurwa, stój, nie ruszaj się, nie ruszaj się.
Sześć kurwa jakichś idiotów podjeżdża, poddają nas na tatuażach kurwa i zabierają klamę i spierdalają. Ja pierdolę, o chuj z tymi ludźmi kurwa chodzi.
No co?
Ja nie wiem, ja nie wiem skąd padł strzał, no.
Downy.
Jest do zatrzymania. Trzymasz chwilę, a podskoczę po broń na szybko palną. A nie, no bo ty nie
Dobra, objeżdżaj go, objeżdżaj. O, będziesz z nim jeździł, dobra? Stój, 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 stój.
Dobra. Jeżdżę z nim.
Powinien być jeszcze jeden gdzieś. nie
Dobra, jestem, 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 jestem.
A teraz mnie posłuchaj, dzieciaku. Gaszę podykama i będę cię ruchał.
Dobra, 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 dawaj.
Mniej więcej był.
Okolice koszernego pod strzał, tak Chester mówił, ale ja tutaj nie widzę, że nikogo. Jak na razie. Ob ubrany na czarno na pewno. Jeden uciekał na pieszy, a dwóch chyba e,
Wiesz o tym, że dostałeś najgorszego policjanta, jakiego mogłeś dostać? Wiesz o tym czy nie?
Biały samochód.
Zachciało się strzelać do naszych, co?
Ja nie mam G P S-a, jak ktoś w razie
ja nikogo, ja chciałem zabrać
Dobra, dobra, ja jestem, ja jestem tutaj.
Gaszę podykama.
Nie mam, zajebali mi.
Może być, że ten...
I mnie wypuść, co?
Białym samochodem? nine F-em?
Nie.
Nie, To była czwórka jakaś na sto procent.
Ej, ty jesteś sztywny czy nie jesteś sztywny? Nie jesteś sztywny, nie?
Ja kurwa nie jestem sztywny, jak jestem.
Kurwa, co mamy.
No nie jesteś, to weź
Jestem kurwa. Jestem sztywny. Jestem sztywny.
Puść sztywnego, puść A, to frajer jesteś.
Nie, nie będę cię puszczał.
Okay, no dobra.
Kurwa, co ty powiedziałeś w tym momencie?
To frajer jesteś.
Coś, zatrzymaj się jak możesz.
Ten dwóch
Niewinnych, kurwa, niewinnych, rozumiesz?
dobra, Dobra, dobra.
Gdzieś jest jedna osoba postrzelona.
Rozjebać cię za to, kurwo!
Zakuliście tą osobę,
Rozjebać cię za to!
Dobra, wypuść mnie, kurwa.
Ty, a gdzie jest ten auto, co tutaj stało?
Słuchaj, strzeliliście do naszych. Obiecuję ci, że kurwa wylądujesz w kiczu. Wylądujesz w kiczu. Obiecuję ci to.
Tiara, zgłoś.
Zgł zgłaszam, zgłaszam.
Gdzie jesteś?
Y, jestem w nim, y, jestem w bezpiecznym miejscu z nim.
Czyli gdzie?
To podjedź tutaj do nas, podjedź do nas.
Dobrze, podjeżdżam.
Dobra, gdzie on? A gdzie ty
Z tyłu ktoś jest, jakieś auto. Z tyłu jakieś auto.
Został wsadzony tego auta czarnego, co podjechałeś, go znowu znowu nie ma.
Nie wiem, tego do kurwa na komendę i za wszystkie to samo, to za współudział.
Jest postrzelony ten, co macie w radiowozie?
dziesięć trzy.
Normalnie kurwa za
Kurwa, gdzie jest ten, co tutaj leżał?
A, już lecę, kurwa.
No nie ma go, no.
Ale cisza, kurwa, nie pyskujesz teraz.
Autem, no.
Za to, co odjebaliście.
No jest
kurwa. A, szkoda gadać. Patrz, kim jedziemy stąd.
Ty, a to nie jest tutaj, oni nie są tutaj obok cię, obok, obok was?
Neguję.
Dobra. To my z nim na status siódmy, podwieziemy ci, podwieziemy wam go pod ten, pod komendę.
A, jedź.
Doigrałeś się, dziewczyno.
Ty, zamknij mordę, frajerze.
No i masz obrazę.
Jaka dziewczyna?
No to masz obrazę razy dwa.
Ale nie wiedziałem, nie wiedziałem, nie, nie wiedziałem, że jesteś facetem, przepraszam.
No to razy trzy.
Macie ogarnięte już tam akcję?
Dobra.